Dzień dobry, zapowiada się piękny czwartek i mam nadzieję, że przynajmniej część tego dnia, a tak konkretnie to jego wieczorną część, uda nam się spędzić wspólnie. Zapraszam o godzinie 19 na kolejną odsłonę Ogrodu przez lato. To jest projekt Muzeum Literatury, a ja mam ogromną frajdę być kuratorką części literackiej naszych spotkań. Za nami już rozmowa z Bartoszem Gardockim o jego książce Kurs na ulicę Szczęśliwą i przy tej okazji tworzyliśmy sobie takie nasze prywatne, mentalne mapy i sprawdzaliśmy, pod jakimi adresami mieszka nasze szczęście. Jeżeli ktoś z Państwa przegapił to spotkanie, to może nadrobić. Ta rozmowa jest zapisana. Do zobaczenia na kanale YouTube'owym Rozmawiam, bo lubię. Proszę się częstować. Śmiało się też proszę częstować spotkaniem z fantastycznym reporterem Maciejem Jarkowcem. Rozmawialiśmy o jego książce Rewolwer obok Biblii, w co wierzy Ameryka. A dziś rządzą kobiety. Będzie razem z nami Sylwia Zientek. Sylwia przyjechała z Luksemburga, jest już w Warszawie i bardzo się cieszę, że przyjęła nasze zaproszenie i ten wieczór spędzimy wspólnie razem z jej książką Polki na Montparnassie. Sylwia jest absolutną mistrzynią w uruchamianiu literackich wehikułów czasu. Ja muszę powiedzieć, że uwiodła mnie już dobrych kilka lat temu swoją sagą historyczną Hotel Varsovie, a po książce Polki na Montparnassie moje uczucie do niej tylko się pogłębiło. Pisze o artystkach, które przed II wojną światową tworzyły i pracowały w Paryżu, w dzielnicy Montparnasse, ale ja też muszę Państwu powiedzieć, że ta książka to jest taka podróż w czasie i w przestrzeni. Będziemy, jak wskazuje sam tytuł, w Paryżu, we Francji, ale zrobimy sobie też na pewno przystanek na przykład w Moskwie, będziemy w Krakowie, będziemy w Warszawie, pojedziemy też za ocean, między innymi po to, żeby popatrzeć na fantastyczne prace Ireny Reno. Na kartach tej książki poznają Państwo bliżej Olgę Boznańską, Melę Muter, Annę Bilińską. Ta podróż w zasadzie zaczyna się od 1882 roku, kiedy śledzimy taki obrazek, kiedy to Anna Bilińska wysiada na dworcu w Paryżu, jeszcze z takiego pociągu, który jest w kłębach pary. No i zaczyna swoją wielką przygodę, kieruje swoje kroki do Akademii Julien. O tej akademii dzisiaj też na pewno porozmawiamy. Ja przyznaję, że 2 dni temu, kiedy tak mocno padało i były burze nad Warszawą, to z niepokojem śledziłam zapowiedzi synoptyków dotyczące czwartku. Dzisiaj już jestem spokojna. No ale kiedy dzwonił deszcz o parapet, to jakoś automatycznie w mojej głowie uruchomiła się fraza o szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny, chociaż był to deszcz letni, rzecz jasna. Chodzi oczywiście o wiersz Leopolda Staffa, a skoro już padło to nazwisko, no to Leopold Staff był przyjacielem i kochankiem Meli Muter. O ich relacji dzisiaj też będziemy miały okazję z Sylwią Zientek porozmawiać. W książce Polki na Montparnassie znajdą Państwo ten moment, kiedy Leopold Staff przyjeżdża do Paryża, to jest rok 1902.
Ma wtedy zaledwie 24 lata i te pierwsze wrażenia zanotował w taki sposób. Tu się żyje dziennie za 10 ludzi, dlatego to miasto obdarza jak spichlerz biednych w lata głodowe. Wszystko to męczy, obarcza, wyczerpuje, ale równocześnie daje dziwną odporność i siłę ciału i duszy. Żyje się gorączką. To dzisiaj gorączkowe i pełne pasji rozmowy na pewno przed nami. Ja przyznaję, że te kobiety, o których napisała Sylwia, są tak oddane, jakby były na wyciągnięcie ręki. Ja mam takie wrażenie, że kobiety, z którymi minęłam się w czasie, są bardzo blisko. One mnie naprawdę inspirują. Imponuje mi przede wszystkim to, z jaką konsekwencją prą do przodu, jak bardzo są blisko takiego wewnętrznego głosu, który je prowadzi. Często za swoje decyzje płacą ogromną cenę, ale jednocześnie są wierne takiemu wewnętrznemu kompasowi, a to mi zawsze w życiu imponuje i przyznaję, że czasami, kiedy mam jakieś momenty kryzysu, bo każdy z nas takie miewa, to sobie przypominam o tych kobietach, które miały w sobie ogrom determinacji i szły za tym wewnętrznym głosem, za głosem pasji. O nich dziś z pewnością porozmawiamy. Zapraszam z całego serca, a jeżeli Państwo sobie letnie wieczory planują razem z nami, to proszę jeszcze w kalendarzu sobie od razu zaznaczyć 26 dzień sierpnia. Wtedy porozmawiamy o książce Domy Pisarzy, którą stworzyła Marzena Mróz-Bajon, a to oznacza, że odwiedzimy sobie m.in. dom Marqueza, zajrzymy też do domu Michaiła Bułhakowa, siedząc sobie w ogrodzie Władysława Broniewskiego. Ja swoją drogą myślę, że Władysław Broniewski byłby zadowolony, gdyby wiedział, że dziś w jego ogrodzie dzięki naszej opowieści pojawią się takie kobiety, o których już dziś wspominałam, jak Irena Reno, Tamara Łempicka, Anna Bilińska, Mela Muter, Alicja Halicka. Zapraszam z całego serca, czekam na Państwa o godzinie 19. Jeżeli Państwo nie mogą dzisiaj być w Warszawie, ale chcą śledzić to spotkanie z różnych zakątków Polski i świata, to taka szansa też będzie. Będzie transmisja online, więc nawet jeżeli będą nas dzielić tysiące kilometrów, to emocjonalnie będziemy bardzo blisko. Do zobaczenia. Startujemy o 19.